Cała Polska znów mówi tylko o jednym nazwisku – Marcin Hakiel. Tancerz, celebryta, były mąż Katarzyny Cichopek, człowiek, który przez lata milczał, mimo że jego życie prywatne rozpadło się na oczach całego kraju. Teraz postanowił przerwać ciszę. W rozmowie, która natychmiast trafiła na pierwsze strony gazet, Hakiel wypowiedział słowa, które wstrząsnęły opinią publiczną. Milczałem zbyt długo. Teraz powiem wam całą prawdę o naszym rozstaniu. To zdanie wystarczyło, by wywołać medialne trzęsienie ziemi i rozpętać burzę, jakiej polski show biznes nie widział od lat. Jeszcze niedawno cała Polska śledziła bajkowy ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, pary, która miała symbolizować miłość po przejściach i nowy początek. W tym samym czasie, gdy w mediach pojawiały się zdjęcia z ceremonii pełnej uśmiechów, kwiatów i błysków fleszy, Hakiel przygotowywał się do swojego wielkiego wystąpienia i kiedy wreszcie to zrobił, zamilkli nawet jego najwięksi krytycy. Marcin Hakiel nie jest przypadkową postacią. To tancerz, który zyskał ogólnopolską sławę dzięki programowi Taniec z Gwiazdami, gdzie jego pasja, precyzja i charyzma przyciągały miliony widzów. To tam poznał młodą, uśmiechniętą aktorkę Katarzynę Cichopek. Ich historia była jak z filmu. Iskra na parkiecie, miłość na oczach całego kraju, ślub, dzieci i wspólne sukcesy zawodowe. Przez lata uchodzili za wzór. Idealną parę, która udowadnia, że prawdziwa miłość istnieje nawet w świecie świateł kamer i mediów. Ale za tym perfekcyjnym obrazem kryły się pęknięcia. Już od kilku lat pojawiały się plotki o kryzysie, chłodzie w relacji, coraz częstszych nieobecnościach i podejrzanych spotkaniach. Gdy para ogłosiła rozstanie, wielu uznało to za naturalny koniec miłości, która nie przetrwała próby czasu. Teraz okazuje się, że prawda mogła być o wiele bardziej dramatyczna. W wywiadzie, który stał się tematem dnia, Hakiel otworzył się po raz pierwszy i bez ogródek opowiedział o tym, co działo się naprawdę. Jego słowa zabrzmiały jak spowiedź, ale i jak oskarżenie. Były momenty, kiedy wiedziałem, że coś jest nie tak. Czułem, że coś się dzieje za moimi plecami, ale wolałem wierzyć w rodzinę niż w plotki. W tym samym momencie, w którym Polska wzruszała się nowym małżeństwem Cichopek i Kurzajewskiego, Hakiel ujawniał historię zdrady, milczenia i bólu. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa. Internet eksplodował komentarzami, a hashtag Hakiel mówi prawdę w kilka godzin trafił na szczyt trendów. Fani nie kryli szoku. Wielu z nich nie mogło pogodzić się z faktem, że para, którą uważali za wzór, mogła żyć w kłamstwie.
Dziennikarze plotkarscy rozpoczęli gorączkowe śledztwo, próbując potwierdzić słowa Hakiela i dotrzeć do osób z otoczenia Katarzyny Cichopek. Jedno jest pewne. Po tym wywiadzie nic już nie będzie takie samo. Wizerunek królowej TVP został nadszarpnięty, a Marcin Hakiel, przez lata w cieniu, odzyskał głos. Głos człowieka, który przez lata był symbolem lojalności, a teraz staje się symbolem odwagi w mówieniu prawdy niezależnie od konsekwencji. Cała Polska wstrzymała oddech, bo to dopiero początek historii, która może przewrócić do góry nogami cały polski show biznes. Ich historia przez lata uchodziła za bajkę, w którą wierzyła cała Polska. Marcin Hakiel i Katarzyna Cichopek byli symbolem miłości zrodzonej z pasji. Poznali się na parkiecie programu Taniec z Gwiazdami, gdzie ich taniec zamienił się w uczucie, a uczucie w małżeństwo. Oboje stali się ulubieńcami mediów, piękni, utalentowani, uśmiechnięci, z dwójką dzieci i wspólnym życiem, które wydawało się idealne. Przez lata to właśnie ich zdjęcia zdobiły okładki magazynów z podpisami „Para idealna” czy „Oni pokazują, że prawdziwa miłość istnieje”. Ale za fasadą perfekcji zaczęły pojawiać się rysy. Hakiel przyznał, że od pewnego momentu zaczął dostrzegać coś niepokojącego. Nieobecność, zmiany w zachowaniu, telefony odbierane za zamkniętymi drzwiami, tajemnicze wiadomości wysyłane nocą. Zawsze mówiła, że to praca, że musi coś omówić z producentem, że ma obowiązki w TVP, ale te obowiązki zaczęły się pojawiać coraz częściej, nawet w weekendy, wspominał w wywiadzie. Z biegiem czasu dystans między nimi narastał. Ciche dni, niekończące się nagrania, brak rozmów. Hakiel próbował ratować związek, ale jak sam przyznał, czuł, że walczy sam. Zaczęła się oddalać. Nie fizycznie, ale emocjonalnie. Wiedziałem, że coś się kończy, tylko nie chciałem w to wierzyć, powiedział. Przełom nastąpił, gdy w jego ręce trafiły wiadomości, które potwierdziły najgorsze przeczucia. Nie musiałem czytać dużo. Wystarczyło kilka zdań, żeby zrozumieć, że to koniec, wyznał Hakiel. Wtedy po raz pierwszy pojawiło się nazwisko Macieja Kurzajewskiego, kolegi z pracy Katarzyny, z którym od dawna prowadziła wspólny program. Według Hakiela romans między Cichopek a Kurzajewskim rozpoczął się na długo przed oficjalnym rozstaniem. Były wspólne wyjazdy służbowe, kolacje po pracy, coraz częstsze zdjęcia w mediach społecznościowych. Wszyscy widzieli, ale nikt nie chciał mówić, dodał. Jeden z byłych pracowników TVP zdradził anonimowo: widziałem ich razem po nagraniu. Nie zachowywali się jak współpracownicy, ale jak para, która próbuje coś ukryć. Hakiel przyznał, że przez długi czas milczał nie dlatego, że nie miał nic do powiedzenia, ale dlatego, że chciał chronić swoje dzieci.
Nie chciałem, żeby dowiedziały się o wszystkim z internetu. Chciałem, żeby widziały we mnie ojca, a nie człowieka, który rozlicza się z przeszłością, mówił ze łzami w oczach. W rozmowie, która dziś obiega cały kraj, tancerz użył słów, które rozdzieliły opinię publiczną na pół. Nie wiem, kiedy Katarzyna przestała mnie kochać, ale wiem, że kiedy jeszcze mówiła, że mnie kocha, w jej oczach już był ktoś inny. Od tego momentu w mediach społecznościowych rozpoczęła się prawdziwa burza. Hashtag Prawda Hakiela trafił na szczyt trendów, a film z jego wypowiedzi obejrzało ponad milion użytkowników w ciągu kilku godzin. Fani, dziennikarze i celebryci natychmiast zabrali głos. Jedni bronili Hakiela, twierdząc, że wreszcie powiedział to, co od dawna było oczywiste. Inni zarzucali mu, że rozgrzebuje przeszłość i mści się po czasie. Tymczasem w mediach zaczęły krążyć zdjęcia i screeny wiadomości, które miały potwierdzać jego wersję. Na jednym z nich widać, jak Cichopek i Kurzajewski opuszczają wspólnie restaurację w późnych godzinach wieczornych. Zdjęcie pochodziło z czasu, gdy Katarzyna wciąż była formalnie żoną Hakiela. W innym miejscu opublikowano fragment rozmowy z byłym pracownikiem TVP, który potwierdził, że relacja między Cichopek a Kurzajewskim wyglądała na coś więcej niż tylko przyjaźń zawodową. Reakcja fanów była natychmiastowa. Zawsze czułam, że to nie była zwykła praca po godzinach, pisała jedna z internautek. Inni bronili Cichopek, twierdząc, że to jej prawo zakończyć coś, co przestało istnieć. Jednak dominował ton oburzenia i współczucia dla Hakiela. W komentarzach powtarzały się słowa: on nie zasłużył na to. Niektóre portale plotkarskie nazwały całą sytuację największym emocjonalnym trzęsieniem ziemi w polskim showbiznesie od lat. Gazeta Van Fakt napisała, że historia Hakiela i Cichopek pokazuje, jak cienka jest granica między miłością a zdradą. Hakiel sam przyznał, że długo wahał się, czy mówić publicznie, ale po tym, jak zobaczył, jak media gloryfikują nowy związek jego byłej żony, uznał, że nadszedł moment, by przedstawić swoją wersję wydarzeń. Nie chodzi o zemstę. Chodzi o to, żeby ludzie przestali żyć kłamstwem. Przez lata udawaliśmy, że wszystko jest dobrze, ale już nie mogłem dłużej patrzeć na to, jak prawda jest zakopywana głębiej i głębiej. W jego słowach było widać zmęczenie, ale i ulgę, jakby po raz pierwszy od dawna mógł odetchnąć. Jednak ten wywiad był też początkiem nowej fali spekulacji i konfliktów. Cichopek milczy, Kurzajewski nie komentuje, a internet żyje tym, co Hakiel ujawnił. Widzowie przyzwyczajeni do błyszczących uśmiechów i idealnych zdjęć po raz pierwszy zobaczyli coś, czego show biznes zazwyczaj nie pokazuje. Prawdziwy ból, zdradę i człowieka, który wreszcie przestał udawać, że wszystko jest w porządku.
Cała Polska wstrzymała oddech, czekając, czy Katarzyna w końcu zabierze głos, czy też jej cisza stanie się ostatecznym potwierdzeniem tego, o czym mówi Marcin Hakiel. Po emisji wywiadu nic już nie było takie samo. Telefony w redakcjach rozgrzały się do czerwoności, a portale plotkarskie śledziły każdy ruch bohaterów tej historii. Cichopek zniknęła z mediów na kilka dni, co tylko podsyciło spekulacje. Internauci zaczęli przeszukiwać archiwalne nagrania z programów, które prowadziła z Kurzajewskim, analizując spojrzenia, gesty i słowa, szukając potwierdzenia tego, co powiedział Hakiel. Widzowie, którzy kiedyś oglądali ich razem z sympatią, teraz patrzyli inaczej, z ciekawością, ale i z niedowierzaniem. W międzyczasie w sieci pojawiły się niepublikowane wcześniej zdjęcia z planu TVP, na których Cichopek i Kurzajewski wyglądali na wyjątkowo bliskich. Na jednym z nich uśmiechają się do siebie w sposób, który trudno nazwać zawodowym. To wystarczyło, żeby rozpętać kolejną falę plotek. Nie trzeba być psychologiem, żeby zobaczyć chemię między nimi, pisał jeden z komentatorów. Reakcje fanów Hakiela były natychmiastowe. W komentarzach pod jego postami dominowały słowa wsparcia. Trzymaj się, Marcin, jesteśmy z tobą. Zasłużyłeś na prawdę, nie na kłamstwo. Jego nazwisko, które przez lata było kojarzone głównie z tanecznymi sukcesami, nagle stało się symbolem mężczyzny zranionego, ale odważnego. Dla wielu Polek stał się kimś więcej niż celebrytą. Kimś, kto miał odwagę nazwać rzeczy po imieniu w świecie, gdzie wszystko opiera się na pozorach. Z drugiej strony w obronie Katarzyny Cichopek stanęła część środowiska artystycznego. Wypowiadali się koledzy z branży, którzy sugerowali, że nikt nie zna całej historii i że prawda zawsze ma dwie strony. Jedna z aktorek TVP napisała na Instagramie: łatwo osądzać kobietę, która odważyła się odejść. Nie wiemy, co przeżywała. To zdanie natychmiast wywołało lawinę komentarzy. Jedni bronili Katarzyny, inni oskarżali ją o manipulację. W międzyczasie media dotarły do osób z bliskiego otoczenia pary. Jeden z przyjaciół Hakiela wyznał, że tancerz przez wiele miesięcy próbował odbudować relacje. On naprawdę chciał ratować to małżeństwo. Walczył o nią, o rodzinę, o dzieci. Ale gdy zobaczył, że nie ma już czego ratować, zrozumiał, że jedyne, co mu zostało, to prawda. Reporterzy TVP, próbując ratować wizerunek stacji, zaczęli dystansować się od sprawy. Jednak im bardziej starano się ją wyciszyć, tym bardziej się rozkręcała.
Widzowie żądali odpowiedzi, a każdy gest Katarzyny i Macieja był natychmiast analizowany w sieci. Kiedy po kilku dniach pojawili się razem w studiu, prowadząc poranny program, internauci zauważyli, że atmosfera była napięta. Wideo z ich wejścia na antenę miało miliony odsłon w zaledwie kilka godzin. W prasie zaczęły pojawiać się teksty analizujące nie tylko samą aferę, ale także mechanizmy show-biznesu, który tworzy i niszczy swoich bohaterów. To nie tylko historia o zdradzie i miłości, pisał Newsweek Polska, to historia o systemie, w którym emocje stają się walutą, a prywatność to towar na sprzedaż. Marcin Hakiel, choć wyglądał na spokojniejszego, nie ukrywał, że wciąż przeżywa trudne emocje. W jednym z późniejszych wywiadów powiedział: Nie chciałem, żeby to wyszło w taki sposób, ale czasem trzeba otworzyć drzwi, żeby wpuścić świeże powietrze, nawet jeśli przez chwilę wszystko się trzęsie. Te słowa stały się cytowane w całym kraju, a jego historia przestała być tylko osobistym dramatem, stała się lustrem dla tysięcy ludzi, którzy w milczeniu przeżywali swoje własne rozczarowania. Tymczasem Cichopek nadal milczała. Milczenie, które dla jednych było oznaką klasy, dla innych potwierdzeniem winy. Kurzajewski również nie zabrał głosu, choć krążyły plotki, że przygotowuje własne oświadczenie. Internet żył w oczekiwaniu, a każda godzina ciszy wydawała się zapowiedzią czegoś większego. Wśród fanów Hakiela zaczęły krążyć spekulacje, że ma on więcej dowodów, wiadomości, zdjęć, nagrań, które mógłby ujawnić, jeśli historia przybierze zbyt brutalny obrót. Sam tancerz nie potwierdził tych plotek, ale jego tajemnicze słowa „jeszcze nie wszystko powiedziałem” sprawiły, że napięcie sięgnęło zenitu. Polski showbiznes znalazł się w stanie oblężenia. Jedna historia miłosna zmieniła się w medialną bitwę o prawdę, reputację i emocje. A wszyscy, od widzów po dziennikarzy, mieli świadomość, że to dopiero początek. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że historia Marcina Hakiela dobiegła końca, w sieci pojawił się nowy wątek, który może całkowicie zmienić sposób, w jaki Polacy patrzą na to rozstanie. Jeden z dziennikarzy śledczych ujawnił, że posiada nagrania z planu TVP, datowane jeszcze na kilka miesięcy przed oficjalnym rozwodem Cichopek i Hakiela. Na materiałach, jak twierdzi, widać bliskość, która wykraczała poza granice zawodowej relacji. To może być dowód, który potwierdza wersję tancerza, a zarazem początek nowego skandalu, tym razem o wymiarze medialnym. Co ciekawe, w tym samym czasie anonimowe źródło z otoczenia Katarzyny przekazało, że Cichopek czuje się ofiarą manipulacji i że planuje własny, szczery wywiad, w którym przedstawi całkowicie inną stronę tej historii.
Czyżby prawda, którą Marcin Hakiel tak odważnie wyznał, miała swoją alternatywną wersję? Czy to on rzeczywiście był zdradzony, czy może sam wplątał się w grę emocji i ambicji, której nikt już nie kontroluje? Im więcej pytań, tym mniej odpowiedzi. Każdy dzień przynosi nowe doniesienia, a show biznes drży w oczekiwaniu na kolejny cios. Publiczność, która przez lata kibicowała tej parze, dziś z niepokojem patrzy, jak ich wspólna przeszłość staje się areną medialnej wojny. Niektórzy mówią, że to smutny koniec pięknej historii. Inni, że to dopiero początek czegoś jeszcze bardziej burzliwego. W ostatnim poście na swoim profilu Marcin Hakiel zamieścił krótkie, enigmatyczne zdanie. Czasem prawda boli, ale tylko ona potrafi uwolnić. Czy to zapowiedź kolejnych rewelacji, czy może sygnał, że tancerz wreszcie zamyka rozdział, który trwał zbyt długo? Jedno jest pewne, ta historia jeszcze się nie skończyła, a Polska wciąż wstrzymuje oddech, czekając na następny krok bohaterów dramatu, który z prywatnego stał się narodowym spektaklem emocji. Jeśli chcesz poznać kolejne fakty, śledzić, jak rozwija się ta sensacyjna sprawa i być na bieżąco z najgorętszymi tematami showbiznesu, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, zostawić komentarz i kliknąć „Lubię to”. Przed nami kolejne odkrycia, kolejne emocje i być może kolejne zaskoczenie, które znów wstrząśnie całą Polską. Do zobaczenia w następnym materiale, gdzie ujawnimy, co dzieje się za kulisami życia gwiazd. Tam, gdzie prawda często bywa bardziej dramatyczna niż fikcja.